Witamy na pomeczowej konferencji prasowej. GKS Katowice wygrał z Polonią Bytom 2-0. Ze mną szkoleniowcy obu zespołów. O komentarz do tego spotkania poproszę szkoleniowca gości, trenera Dariusza Fornalaka.
Dobry wieczór. W pełni zasłużone zwycięstwo GKS-u. Było to nasze najsłabsze spotkanie w tej rundzie. Niestety nie mieliśmy dzisiaj pomysłu na grę. Nie byliśmy w stanie nic zrobić, żeby zagrozić bramce przeciwników. Nie oddaliśmy ani jednego strzału w ciągu 90 minut celnego w kierunku bramki przeciwnika, dlatego nie byliśmy w stanie tego spotkania nawet zremisować. Gratulacje.
Tak, dziękuję. Ja powiem szczerze, ja bardzo boleję, że akurat my z Darkiem musimy te nasze derby grać o taką stawkę, a nie inną. Bardzo tego żałuję, że nie możemy grać o inne cele, że jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy, że musimy się bardzo, bardzo mocno martwić. Natomiast niewątpliwie olbrzymią radość mam z tego zwycięstwa, bo wiemy wszyscy doskonale, jaki ciężar gatunkowy miało te dzisiejsze spotkanie. Cieszę się, że moi zawodnicy ten ciężar w sposób naprawdę dobry unieśli, bo wiedzieliśmy, widzieliśmy w Polonii w tamtych pozostałych meczach i rzeczywiście wiedzieliśmy, jaką siłą tutaj do nas bytomska Polonia przyjeżdża. Co tu dużo powiedzieć, my jeszcze dzisiaj nie jesteśmy pewni utrzymania w tej naszej pierwszej lidze, jeszcze musimy zdobywać punkty, natomiast zostały 4 mecze i tylko i wyłącznie bardzo chciałbym, żeby żadna śląska drużyna nie spadła z pierwszej ligi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo obu trenerom. Czas dla Państwa. Proszę o zadawanie pytań.
To może ja zapytam trenera Fornalaka, chociaż nie chciałbym tutaj już kopać leżącego, ale czy trener w ogóle siedzącego w tym wypadku, czy trener gdzieś wie, co się stało, bo myśmy się tutaj obawiali ze strony GKS-u Polonii, że zagra o życie i pójdzie na noże, ale kompletnie nie to ujrzeliśmy.
Ja nie leżę, ja siedzę.
Polonia jakby bezsilna, bez pomysłu. Co się stało?
Zgadzam, no, powiedziałem, że byliśmy dzisiaj bezsilni, nie mieliśmy pomysłu na grę. Sam nad tym ubolewam. A co mnie najbardziej martwi, to to, że no, to było spotkanie derbowe, tak jak tutaj wszyscy wiemy i nie czuliśmy tych derbów dzisiaj ze strony Polonii Bytom. Niestety, bardzo nad tym żałuję. Nie daliśmy dzisiaj z siebie maksa i kolejny raz się potwierdziło, że w takim momencie nie będziemy zdobywać punktów. Mamy tego pełną świadomość. Natomiast Tak jak Rafał powiedział, że GKS jeszcze się nie utrzymał, tak ja powiem, że Polonia jeszcze nie spadła.
Oczywiście. Tylko czy to była właśnie, trener podejrzewa, sparaliżowała stawka pana graczy, czy raczej po prostu zwykła nie ten mecz?
No to nie jest tak prosto odpowiedzieć na to pytanie, tak? Czy sparaliżowała stawka, jednego taka stawka paraliżuje i innemu dodaje wiary w to, co robi. Na dzisiaj mieliśmy zbyt dużo słabych punktów w trakcie tego spotkania, żeby kontrolować grę. Okazuje się, i to też na pewno jakiś tam powód jest, że strata dwóch kreatywnych zawodników, jakim jest Hermes i Paulista, powoduje, że mamy problemy i to jest to prochu nie wymyśli. Natomiast, tak jak mówię, no w każdym spotkaniu musimy od pierwszej do 90. minuty no chcieć, tak. Dzisiaj może chcieliśmy, ale nie byliśmy w stanie.
A trenerze, też pytanie do trenera Fornalaka. Myśli trener, że zabrakło wam wsparcia kibiców?
No to jest takie retoryczne pytanie, no, gra się dla kibica i mecz, ja nie wiem, czy ja powiem tak, na pewno obecność kibica na spotkaniu, kibica swojej drużyny jest bardzo ważna i bardzo fajnie te derby, myślę, oglądałoby się przy dopingu z obu stron.
Ale tak realnie, czy gdyby
No ale żyjemy w takim kraju i póki co gramy na takich stadionach, oczywiście abstrahuję od tego, że płyta była fantastyczna, natomiast no na Śląsku jakoś nie możemy doczekać się, z wyjątkiem Gliwic, stadionu z prawdziwego zdarzenia, że musimy się z tym męczyć. No, nie jest to łatwe i jest to, kibic jest ważnym elementem gry sportowej, tak? I szczególnie w momentach trudnych, jeżeli zespół walczy o określone cele, trudne do zrealizowania, umówmy się, to kibic w wielu momentach jest w stanie temu zespołowi pomóc. Pozdrawiamy kibiców w Bytomiu, które myślę oglądali to z tego co wiem, oglądali to specjalnie na telewizji, natomiast na pewno są rozczarowani i dzisiaj nie mamy nic na swoje usprawiedliwienie niestety.
Też. Proszę, proszę.
Panie trenerze, jeżeli mogę, abstrahując już od tego, że Polonia zagrała jakby bez pomysłu na grę dzisiaj, co stało się Hermesowi?
Hermes ma uraz stawu skokowego i na dzień dzisiejszy nie wygląda to dobrze.
A czy Paulista, tak jak pokazują donosy medialne, zagra przeciwko Zawiszy?
Moje chciejstwo jest silne i ja wierzę w to, że widzieliśmy, że Hermes nie chciał schodzić, natomiast gdyby został na boisku, myślę, że już byśmy go stracili do końca tego sezonu. Natomiast ja jestem optymistą i wierzę, że w sobotę ujrzymy obu na boisku, ale <laughs> to jest moje chciejstwo tylko i wyłącznie. Są na pewno bardzo ważnymi ogniwami naszego zespołu i w tej całej wcześniejszej układance no byli postaciami bardzo pozytywnymi, tak, mocno kreatywnymi, nazwijmy to tak, którzy nie boją się wziąć właśnie w tych trudnych momentach odpowiedzialności na siebie. Ale tak jak mówię, no, To jest taki sport, że nie zawsze ma się to, czego się chce.
Często słyszałem dzisiaj z trybun, oglądając ten mecz, że Polonii brakowało sił. Zgodzi się pan z tym stwierdzeniem?
No musiałbym to jeszcze raz zobaczyć, czy Polonii brakowało siły, ja trudno mi powiedzieć. No, do tej pory nigdy nam tych sił nie brakowało, tak? I być może przyszedł taki moment, że rzeczywiście grając w tym spotkaniu, znaczy powiem tak, z zewnątrz, z boku to też wyglądało tak, że fizycznie nie wyglądaliśmy najlepiej, ale zwykle jest tak, że gra się układa, tak? I wszystko jest po myśli zawodników, są pewni tego, co robią na boisku, wiedzą, czego chcą, to pewne rzeczy nie są zauważane albo o pewnych rzeczach nie mówimy. Natomiast teraz będziemy rozmawiać, tak? Czy temu brakuje umiejętności, czy ten się źle czuł, czy ten wytrzymał presję, a czy zespół jest źle przygotowany i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Na pewno w jednym słowie i w jednym zdaniu tego nie stwierdzimy. Na pewno tak każde spotkanie będziemy analizować. Natomiast no, mamy bardzo mało czasu, bo to już jest, ta liga przyspieszyła, co 3 dni spotkania, dlatego tym bardziej musimy zrobić wszystko, żeby się zregenerować, wyrzucić te rzeczy złe z głowy i przystąpić do meczu sobotniego z wiarą w to, co robimy.